W kontekście tytułu tego filmu, krótka historia z mojej przeszłości, żebyście mniej więcej zrozumieli, o co mi chodzi. W okresie, powiedziałbym, no tak gdzieś środkowo-gimnazjalnym, kiedy miałem 14, może 15 lat, rozpoczęła się bardzo specyficzna era w moim życiu związana z tym, jakie filmy ówcześnie oglądałem. To znaczy gimnazjum to był taki czas, kiedy bardzo, naprawdę bardzo dużo grałem w horrory. Residenty, Silent Hill, Fatal Frame, nie wiem, Forbidden Siren, Amnezję, Penumbry. Oczywiście rozpoczęło się to od jakichś tam minigierek typu Slenderman. I coś takiego mi się w głowie upieprzyło, że doszedłem do wniosku, że chciałbym, żeby <laughs> większa część popkultury, z którą obcuję, to była popkultura, która dostarcza mi właśnie podobnych bodźców jak te growe horrory, w które ówcześnie grałem. To znaczy chciałem się bać, chciałem się czuć nieswojo, chciałem czuć niepokój i w sumie to w jakiejś części zostało mi do dzisiaj. To znaczy ja lubię się bać, obcując z popkulturą. Lubię się bać grając, oglądając filmy, czytając. To jest coś, co lubię. Oczywiście jednym jest się bać obcując jakimś tekstem kultury, a drugim jest się bać no tak normalnie w życiu czegoś typu, nie wiem, jak ktoś za wami idzie w nocy na przykład, to jest jednak inny rodzaj strachu. Natomiast clue jest takie, że ogromna część horrorów, żeby nie powiedzieć jakieś 90 parę procent pewnie, to były filmy, na których może i bawiłem się czasami nawet nieźle, ale one nawet w procencie mnie dawały tego poziomu niepokoju i strachu, jak właśnie gry. Więc po zastanowieniu doszedłem do fantastycznego wniosku, że czemu by nie poszukać jakichś mniej znanych, mniejszych filmów, które są, no nazywając rzeczy po imieniu, totalnie popierdolone. I no nie oceniajcie, tak miałem po prostu. I przez naprawdę parę ładnych miesięcy obejrzałem tego sporo. Obejrzałem sporo naprawdę mocno posranych filmów, przy których, no nie wiem, Piły to jest bajka dla dzieci. Pewnie najbardziej znanym filmem z tej kategorii jest serbski film, który również widziałem w tamtym okresie. <laughs> Natomiast to nie jest aż tak ważne w kontekście no, tego, do czego chcę dojść. Pamiętam jak dzisiaj, że jednym z pierwszych tego typu filmów był film, którego może tytułu nie przypomnę sobie w tym momencie. Natomiast to był taki film, który... To był chyba jakiś film o kanibalach, szczerze. To był film, który chyba miał w opisie swoim, czy na okładce, którą tam widziałem w internecie, takie zdanie, że to jest film, który totalnie rozwali ci dzień, kiedy go zobaczysz. W sensie tak cię dobije, tak cię zniesmaczy, obrzydzi, że faktycznie cały dzień będziesz miał rozwalony. Nie pamiętam, czy faktycznie ten film mi rozwalił wtedy ten dzień. Natomiast clue jest takie, że uważam, że książka, o której będzie dzisiaj mowa, czyli Krwawy Południk Cormaca McCarthy'ego, to faktycznie jest książka, która ma potencjał na spieprzenie wam dnia.
Krwawy Południk to była druga książka McCarthy'ego, jaką przeczytałem. Mój punkt startowy nie był specjalnie oryginalny, była to Droga, którą uwielbiam. Uwielbiam Drogę. Bardzo mocno mnie ta książka uderzyła, a nie czytałem jej znowu aż tak dawno temu, bo to były chyba już studia, więc no tak do 5 lat maksymalnie. No też oczywiście w międzyczasie, jak pewnie duża część z Was widziałem, To nie jest kraj dla starych ludzi, czyli ekranizację książki McCarthy'ego pod tym samym tytułem. No i też nieoryginalnie powiem, że bardzo lubię ten film. Nie jest to może mój ulubiony film braci Coen, no ale jest fantastyczny. No i Javier Bardem, wybitna rola. Zawsze jak widzę Javiera Bardem w czymkolwiek w zasadzie, czy to jest jakiś wywiad, czy jakiś inny film, to jakiś taki dziwny niepokój przez jakiś czas czuję. Gdybym go zobaczył na ulicy, to pewnie bym się bał, że chłop zaraz shotguna wyjmie z tym ogromnym tłumikiem. Natomiast o samym Krwawym Południku nie wiedziałem w zasadzie nic. Wiedziałem, że to jest książka i wiedziałem, że to jest książka McCarthy'ego, czyli moja wiedza była mniej więcej taka jak przed <laughs> większością egzaminów na studiach. Wiedziałem, że mam egzamin, wiedziałem, z czego ten egzamin miałem zwykle. No i na tym się moja wiedza <laughs> kończyła najczęściej. I tak naprawdę dopiero po skończeniu tej książki dowiedziałem się, że to jest w zasadzie książka przez wielu uznawana za opus magnum McCarthy'ego. To jest książka, którą się w ogóle omawia na studiach, z tego co wiem, na literaturze amerykańskiej. I w sumie mnie to nie dziwi, bo no, jest tutaj co omawiać, definitywnie. Krwawy Południk, co ciekawe, to jest książka, która zdobyła trochę miano książki nieekranizowalnej. To znaczy przez te prawie 40 lat, ta książka wyszła w 85, naprawdę wielokrotnie podejmowano się prób ekranizacji tejże. Natomiast bardzo często stwierdzano, że materiał zawarty w tej książce jest zbyt drastyczny, żeby pokazywać go w filmie. Z tego, co w ogóle kojarzę, z tego, co przeczytałem, na jakimś etapie Martin Scorsese nawet był zaangażowany w pracę nad ekranizacją. No ale do dnia dzisiejszego nic z tego nie wyszło. I w sumie w jakimś stopniu to rozumiem. No ale myślę, że możemy przejść do konkretów. Czym jest Krwawy Południk? Krwawy Południk jest westernem u podstaw. Całkiem też podoba mi się określenie tej książki jako antywestern, bo to jest takie w dużym stopniu zerwanie z tym takim pięknym, romantycznym mitem Dzikiego Zachodu. Wiecie, z odważnymi kowbojami, przygodami, gorączką złota, wszystkim tym takim bardzo ekscytującym, przygodowym, pobudzającym wyobraźnię, co jest związane z Dzikim Zachodem, z XIX wiekiem w Stanach Zjednoczonych. Ta książka jest jedną z najbardziej brudnych, <laughs> nieprzyjemnych, w wielu momentach obrzydliwych, krwawych też i też pesymistycznych powieści, jakie czytałem. Więc to, co powiedziałem na samym początku, to jest coś, co ja faktycznie uważam. To znaczy uważam, że to jest faktycznie książka, która może wielu z was spieprzyć ten dzień, w którym tę książkę będziecie czytać. Natomiast chciałbym też zaznaczyć, że pewnie w jakimś stopniu przez te moje gimnazjalno-filmowe przygody ja mam wrażenie, jestem bardzo znieczulony na przemoc fizyczną w popkulturze. To znaczy, jak czytam o po prostu fizycznym znęcaniu się, fizycznie nieprzyjemnych rzeczach, nie wiem, okaleczaniu, zabijaniu, to to mnie rzadko rusza. Ruszają mnie inne formy przemocy na kartach powieściowych, ale taka czysto fizyczna przemoc aż tak mocno nie. I chciałbym, żebyście byli tego świadomi. W 1833 roku w Tennessee rodzi się dziecko. Pewnie nie jedno, ale tylko jedno jest głównym bohaterem tej książki. Matka umiera przy porodzie, ojciec nie jest sobie w stanie z tym poradzić, popada w alkoholizm i przez kolejne lata nie jest w stanie z synem zbudować takiej normalnej relacji. Tak więc nasz bohater, który, co warte wspomnienia, jest w tej książce bezimienny, nigdy nie pada jego imię, przez większość tej historii jest on po prostu określany jako dzieciak, ucieka z domu w wieku 14 lat, trochę się tuła po Stanach, natomiast najważniejsza część tej historii to jest okres, kiedy dzieciak dołącza do gangu Glantona albo Glantona. To był prawdziwy gang, prawdziwa grupa, która <laughs> powiedzmy działała w Stanach od 49 do 50, 1849 do 1850 i zajmowała się początkowo polowaniem na Indian na granicy meksykańsko-amerykańskiej i zbieraniem, a następnie odsprzedawaniem skalpów Indian. I to, co wydaje mi się jest warte powiedzenia, to to, że Krwawy Południk to raczej nie jest książka dla osób, które skupiają się głównie na fabule w książkach. Bo fabuła jest delikatnie mówiąc raczej druga, może nawet trzecioplanowa w tej <laughs> książce. Jest ona bardzo mało istotna, bo też nie rozwija się specjalnie. Ta książka nie ma takiej standardowej konstrukcji. Ta książka nie ma takich, wiecie, standardowych punktów kulminacyjnych. Nie ma w większości też jakichś wydarzeń, które wydają się wyróżniać, które wydają się być ważniejsze od innych. Całkiem ciekawie patrzy na tę książkę po przeczytaniu zdania, które jest na tylnej okładce. To znaczy tutaj jest cytat z Johna Benville'a. Nie mam pojęcia, kim jest pan John Benville. Natomiast pisze on tak. Krwawy Południk to połączenie piekła Dantego, Iliady i Moby Dicka. I to jest w sumie ciekawy punkt wyjściowy, bo o ile z tą Iliadą, no nie wiem, w sensie znam tylko fragmenty Iliady, tak rzeczywiście coś z tej boskiej komedii i z Moby Dicka tutaj jest. Szczególnie mocno wydaje mi się właśnie z Moby Dicka. To znaczy ja mam taką <laughs> dość niechlubną historię, jeżeli chodzi o Moby Dicka. Jest to Przedmiot zakładu pomiędzy mną a moją mamą. Dla kontekstu moja mama jest po filologii angielskiej i pisała pracę magisterską między innymi z Moby Dicka. No i założyła się ze mną kiedyś tam, że nie będę w stanie tej książki skończyć. Jak na razie wygrywa ten zakład, bo miałem dwa podejścia. I najdalej zaszedłem tak do 60, może 5% Moby Dicka. I faktycznie mam wrażenie, że momentami czuć inspirację. Ale nie tylko Moby Dickiem. W tej książce jest naprawdę sporo biblijnych obrazów. To jest raczej taka historia, w której nawet nie skupiamy się na tym, co się dzieje, tylko jak to jest pokazane i jak to jest przedstawione. Bo rzeczywiście w tej książce jest coś takiego, że kiedy rozpoczynamy ten najdłuższy, najważniejszy w tej książce etap, sama książka nie jest bardzo długa, ma trochę ponad 400 stron, to się trochę czyta jak taki koszmar. Jest w tej książce coś takiego, nawet nie onirycznego, bo to nie o to chodzi, ale właśnie takiego jak z koszmaru. Po pierwsze, i myślę, że też no, przede wszystkim trzeba o tym parę słów powiedzieć, przemoc. <laughs> Tak jak mówię, ja raczej nie jestem osobą, którą rusza taka przemoc, natomiast to, że coś mnie nie rusza aż tak mocno, no nie jest równoznaczne z tym, że nie jestem w stanie tego zauważyć, bo <laughs> ilość przemocy na tych 400, tam 40 stronach jest porażająca. To, co się momentami tutaj dzieje, to jest totalna rzeźnia. <laughs> Jest takie bardzo ładne angielskie słowo, które myślę, że idealnie opisuje momentami to, co w tej książce ma miejsce, czyli carnage, bo naprawdę momentami tutaj tak jest. Druga rzecz to jest sposób, w jaki ta książka jest napisana. To znaczy, wydaje mi się, że ja to szczególnie mocno odczuwam, dlatego że skończyłem ostatnio To nie jest kraj dla starych ludzi. I może przez jakiś czas myślałem, że to jest po prostu taki sposób, w jaki McCarthy pisze, ale nie, to znaczy ta książka jest bardzo gęsta. Ona jest bogata w bardzo, bardzo długie, kwieciste opisy, również przemocy. To jest prawdopodobnie najładniej opisana <laughs> przemoc, z jaką się zetknąłem w jakiejkolwiek książce. Ale może to zabrzmi tak na sucho bardzo głupio, trochę nie potrafię tego lepiej wytłumaczyć, ale duża część tej książki jest bardzo tak właśnie biblijnie napisana. Mam wrażenie, że ta książka jest bardzo bogata w porównania i duża część z nich brzmi tak bardzo biblijnie, bardzo podniośle. To się bardzo dobrze czyta, przynajmniej mi się bardzo dobrze to czytało. I mówię o tym dysonansie pomiędzy tą książką a To nie jest kraj dla starych ludzi, dlatego że ta druga książka, To nie jest kraj dla starych ludzi, jest prawdopodobnie jedną z najbardziej oszczędnych książek językowo, jakie czytałem. To znaczy tam niekiedy akapity wyglądają w ten sposób, że jest Że jest napisane: wstał, rozejrzał się, wyszedł z pokoju, okrążył hotel, nie wiem, wrócił do pokoju, usiadł na łóżku, podniósł torbę, rozpiął ją i wyjął z niej pistolet. Takie tam są konstrukcje. Tutaj czegoś takiego absolutnie nie ma. I to wszystko jest tak bardzo zbite i tak bardzo gęste, że masz takie właśnie wrażenie koszmaru, takiego trochę przebodźcowania, tego, że wszędzie coś się dzieje, tego, że rzeczy po prostu się dzieją, nie ma jakiejś wielkiej podbudowy. Tego, że, co jest wydaje mi się bardzo znamienne, przez bardzo dużą część tej książki nasz główny bohater w zasadzie znika. Nie ma go narracyjnie w tej książce, nie skupiamy się na nim prawie w ogóle. Tylko na tym, co się dzieje. Na tym, co i komu robi właśnie ta grupa Glantona czy Glantona. I wydaje mi się, że też dlatego ta książka może być ciężka i może być takim bardzo pustym doświadczeniem dla wielu, bo wydaje mi się, że dla wielu to po prostu może być opis, no nie wiem, 400-stronicowej rzeźni, który nic ze sobą nie niesie. I być może w końcowym rozrachunku dla mnie to też byłoby trochę tego typu doświadczenie. Natomiast ta książka ma w sobie coś takiego, jest bardzo tajemnicza, w sensie jest bardzo niejasna na wielu poziomach. No to główne pytanie, które mi się rodziło w głowie, to to, co autor miał na myśli, co chciał osiągnąć, co też było spotęgowane przez końcówkę tej książki, bo końcówka ostatniego rozdziału plus epilog to też jest coś takiego właśnie bardzo niejasnego, co trzeba w jakiś sposób zinterpretować. Natomiast jest to taka książka, która sprawiła, że mi się chciało szukać, chciało mi się czytać, chciało mi się interpretować. A to jest zawsze fajne. Nie często tak mam. Czasami mi się po prostu nie chce, ale tutaj mi się jak najbardziej chciało. Gdybym miał powiedzieć, o czym ta książka jest dla mnie, albo co z niej wyciągnąłem, co mi jakoś pasuje interpretacyjnie, to powiedziałbym, że to jest... Nie wiem, jak powiem, że to jest książka o ludzkości, zabrzmi to strasznie płytko. Ale powiedziałbym, że to jest książka o takim błędnym kole i tendencji do wpadania ludzi w tę spiralę przemocy, niezależnie od realiów. I mam wrażenie, tak mi się przynajmniej wydaje, że trochę o tym jest epilog, że nieważne są realia, nieważny jest postęp, pewne rzeczy się nigdy nie zmienią, bo to nie jest książka, w której mamy w zasadzie jakąkolwiek dobrą postać. To jest książka o ludziach złych i gorszych. Ale ciężko jest mówić o tej książce, nie zwracając uwagi na postać, która no, tak najmocniej wychodzi na pierwszy plan. I to nie jest dzieciak, absolutnie nie. Tą postacią jest, no pewnie można by było powiedzieć, że główny antagonista tej książki, czyli sędzia Holden. Postać bardzo specyficzna. Gdybyście sobie wpisali <laughs> w Google grafice Judge Holden, to wyskoczą wam bardzo niepokojące obrazki, na przykład taki.
Albo taki. Bo to jest ogromny, pewnie z dwumetrowy chłop, gruby, szeroki, biały, bez włosy, niesamowicie inteligentny, niesamowicie oczytany. I to jest chyba postać najbardziej jak z jakiegoś koszmaru, bo on się, wiecie, wiecznie uśmiecha, mówi bardzo zagadkowo, robi okropne rzeczy. Jest bardzo wyraźna sugestia w tej książce, że facet jest pedofilem. Powiedziałbym nawet, że czy jest określenie praktykujący? No wiecie, o co chodzi. I to jest postać totalnie jak z jakiegoś koszmaru. Jest tak, tak creepy, tak dziwna, tak niepokojąca. W ogóle jakbym tylko przeczytał tę książkę i to nie jest kraj dla starych ludzi, to pewnie jakiś tam podobieństw bym się doszukiwał pomiędzy właśnie sędzią Holdenem a Antonem Chigurh, bo w zasadzie obaj panowie to są takie trochę siły natury, wiecie, niepowstrzymane, idące do przodu. Tylko że sędzia Holden jest czymś dużo straszniejszym, bo jest dużo bardziej niezrozumiały. I on się bardzo dobrze wpasowuje w tę <laughs> krwawą rzeźnię, co też dobrze jakby całą tę krwistość tej książki dobrze podkreśla tytuł, bo Krwawy Południk to nie jest pełny tytuł. Pełny tytuł to jest Krwawy Południk albo Wieczorna Łuna na Zachodzie. I akurat tutaj dużo bardziej podoba mi się oryginalny tytuł, bo oryginalny tytuł to jest Blood Meridian or the Evening Redness in the West. Dużo lepiej mi to pasuje do treści. Podobno teraz się znowu zabierają za ekranizację. Szczerze mówiąc, jak sobie myślę o reżyserze, który jakoś tak pasuje mi do tego klimatu i tego, co się dzieje w tej książce, to nie wiem, czemu mam w głowie Iñárritu i The Revenant z DiCaprio, tylko w dużo krwawszej, cieplejszej i takiej, wiecie, koszmarowo halucynacyjnej, halucynogennej otoczce. I też ja się nie dziwię, że adaptacji nie było przez te lata, bo nawet nie wydaje mi się, żeby przemoc była największym problemem, ale wydaje mi się, że ten film, że tę historię bardzo łatwo można doprowadzić do jakiejś takiej po prostu groteskowej fontanny krwi i flaków i tyle. A uważam, że ta książka ma dużo więcej. To, co mi jeszcze w sumie interpretacyjnie pasuje do tej historii, to jest pewnego rodzaju konkretność w działaniach. W sensie to, że w życiu powinno się być jednak zdecydowanym na to, w jakim miejscu stoisz i co chcesz robić. Bo jeżeli nie jesteś zdecydowany, to ci, którzy są, bardzo łatwo to wykorzystają i cię zgniotą. I to jest bardzo taka mnie przynajmniej łapiąca <laughs> interpretacja tego, co się dzieje. Chociaż może po prostu układam sobie interpretację pod siebie. Tak też w sumie może być do jakiegoś stopnia.
Krwawy Południk definitywnie jest krwawą książką. To nie jest optymistyczna historia. Ja bym nawet zaryzykował takie stwierdzenie, że tutaj przez te 400 stron jedna dobra rzecz się nie <laughs> dzieje. To nie jest przygodowy western. To nie jest wesoła, optymistyczna historia o wspólnych podróżach i wojażach. To jest trochę tak, jakby McCarthy chciał do jednej 400-stronicowej książki wrzucić wszystko, co jest złe w ludzkości. Więc myślę, że to jest coś, czego warto jest być świadomym przed lekturą, że nawet nie piszecie się na krwawą i smutną książkę, piszecie się na coś dużo mocniejszego niż to. Piszecie się na fantastycznie napisaną książkę, też przetłumaczoną przez, żebym teraz nie palnął gafy, przez Roberta Suduła. To też jest taka książka, którą bardzo chciałbym zobaczyć w oryginale, jak to brzmi. Czy jest to najbardziej krwawa i nieprzyjemna książka, jaką czytałem w życiu? Szczerze mówiąc nie wiem, ale jest duża szansa, że tak. To jest jedna z tych książek, wobec których myślę ciężko jest być obojętnym. Bo w niej wszystko jest charakterystyczne. I narracja, i język, i to, co się faktycznie dzieje, i postacie, i zakończenie. Jeżeli dla kogoś to będzie wyznacznik czegokolwiek, to przyznam, że ostatnie zdania ciągle mi <laughs> chodzą po głowie i jakoś tak nie mogę ich wyrzucić. Ta końcówka, która brzmi, że pewna postać tańczy i tańczy, mówi, że nigdy nie umrze. Jakoś tak wrzyna się to w łeb. Jak w sumie cała ta książka. Nigdy nie czytałem ciekawszej halucynacji. No i pewnie przeczytam ją jeszcze nie raz. Czy to jest mocny kandydat do książki roku? Myślę, że tak, <laughs> szczerze mówiąc. Aczkolwiek zalecam dużą ostrożność, bo nie piszecie się do końca na normalną książkę. No i w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.